Siema.
Elo. O kurwa, ale
Orientuwa.
Siema. Siema.
Na plaży jestem wstępnie. Już jadę na dziarkę jutro. Będzie o Dugałach. Brechta, co? Ty, to już jutro środa, a wy w czwartek jedziecie.
Tak.
Pół godziny poślizgu to żaden poziom. Studio Megan, słucham. Dzisiaj, ale to za chwilę. Już teraz, zaraz. Dobra, to zapraszam. Dobra, dzięki. Strzyżenie na już.
A już?
Na już.
Co, ogarniesz?
No. O, już prawie nie pada.
Co? Zapraszasz na jakieś fryganie?
Zapraszam. A i owszem. Dlaczegoż by nie? Ufrygany. Damskie, męskie. Jaki chcesz, co chcesz. Klatę mogę ogolić, ale to za dwieście złotych.
Tak.
Coś tam sobie tu utnę, tam utnę.
Troszeczkę na dłoń, tak? I rozprowadza dwukrotnie myje. On się pięknie będzie pienił. Spłuczemy i jeszcze raz. Później płuczemy, odsączamy włosy i bierzemy to wszystko troszeczkę. Mm, teraz muszę sobie policzyć.
Co?
O tak. Y...
Bardzo proszę. Dobra, oddawaj.
Ale śliczny. Skulde. Piękny jestem.
Bo ja mam na dziesiątą trzydzieści klientka, a Paweł na dziesiątą, więc...
osiem jeden, osiem zero, osiem trzy, wszystko po dwadzieścia.
Nie nagrałem, co robimy?
Mieszankę wybuchową. Ty, Dawid, weź tego teraz nie nagrywaj, coś ci powiem. Bez kitu. Trochę mi przykro, ale z jednej strony. Ale z jednej strony przydałoby mi się dzisiaj na dziarę. Dzisiaj będą karabiny nabite.
Jezu, dzisiaj z sklepu to daily jakieś. Może na dwa dni będzie nawet.
Co?
Mówię, że to takie daily z sklepu może na dwa dni będzie.